Dzień dobry, 30 marca dla News Technika mówi Iga Wójcik. Zobaczmy, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa.
Można poczuć się jak w kinie.
Czyli pracownia Filmoteki Szkolnej oficjalnie otwarta.
Po drodze okazało się, że mamy nawet problemy techniczne.
Krew, łzy i pot, czyli jak powstawała pracownia szkolna w Janowie Lubelskim. Jerzy Śladkowski tańczy tango.
To co, coś złego w tangu?
Zapraszamy. Pracownia Filmoteki Szkolnej w Janowie Lubelskim dzisiaj została oficjalnie otwarta. Dzięki niej uczniowie będą mogli poszerzać swoją wiedzę na temat filmu, na temat filmoteki szkolnej. Będziemy mogli się uczyć wielu nowych rzeczy i przez to uczniowie też będą mogli oglądać wspaniałe filmy na wspaniałym ekranie.
Co widz, to inne upodobania filmowe.
Najbardziej podobają mi się jakieś thrillery, horrory, kryminały.
A ma pan jakiś ulubiony film?
Nie wiem dlaczego, ale Władca Pierścieni trylogia mi się spodobała.
Z akcją, żeby nie było nudno.
Na nudę z pewnością narzekać nie będą uczniowie i nauczyciele Zespołu Szkół Zawodowych w Janowie Lubelskim, bo w nowo otwartej pracowni Filmoteki Szkolnej będą pokazywane tylko najciekawsze produkcje. Ale pracownia Filmoteki Szkolnej to nie tylko rozrywka, ale przede wszystkim edukacja.
To jest kino w szkole. To takie miejsce, które powinno pomóc zrozumieć film, a potem o nim świetnie rozmawiać.
Młodzi ludzie dzisiaj odbierają świat w dużej mierze przez multimedia, czyli film się w to wszystko wpisuje. To jest dzisiaj jeden z podstawowych narzędzi poznawania świata.
Województwo lubelskie jako jedyne w Polsce ma dwie pracownie Filmoteki Szkolnej. Poprzednia powstała w szkole w Krasnym Stawie. Nauczyciele nie ukrywają zadowolenia, bo pracownia to narzędzie w prowadzeniu ciekawszych lekcji.
Jestem bardzo dumny, zresztą chyba to widać, że jestem zadowolony, a dyrektor szkoły rzadko kiedy może ma tak dużo, tak wiele powodów do zadowolenia jak dziś. Więc co będę robił, żebyście mogli czerpać z tego jak najdłużej? No przede wszystkim będę wspierał utrzymanie i rozwój tej pracowni na każdym kroku. Przede wszystkim finansowym, ale też takim organizacyjnym.
Radości nie kryją także uczniowie.
Jest stworzona w nowoczesnym stylu, jest dość praktyczna, przyjazna dla uczni i uczniów i ogólnie fajna.
Byłam w tej pracowni i muszę przyznać, że bardzo mi się podoba to, że jest bardzo profesjonalnie wykonana. Akustycznie dźwięki są świetne, super projektor, też w bardzo dobrej jakości wszystkie elementy, które właśnie powinny być w takiej pracowni.
Ładnie zrobili ściany, kolorowo i te gąbki takie na ścianach fajne.
W pracowni Filmoteki Szkolnej już dziś odbyły się pierwsze zajęcia.
Młodzież obejrzała film, a potem rozmawiała o nim z krytykami filmowymi Anią Bielak i Błażejem Chrapkowiczem. Zapytaliśmy, na czym polega praca krytyka filmowego.
Krytyk filmowy, mimo tego, że nazywa się krytykiem, nie jest osobą, przynajmniej w moim pojęciu, która zajmuje się krytykowaniem i mówieniem, że coś jest złe. Ja kiedy myślę o tym, co robię i jakim chcę być krytykiem filmowym, to dla mnie krytyka filmowa polega na pewnym odwróceniu. Oglądając 20 filmów, nie krytykuję 18 złych, tylko mówię o tych dwóch, które były ciekawe, interesujące, warte tego, żeby pokazać je komuś jeszcze, warte tego, żeby o nich porozmawiać.
Krytyk filmowy zajmuje się humanistyką, tekstami kultury, filmem, analizuje je, interpretuje i wypowiada się na ich temat, produkując właśnie pewne swój własny jakby tekst kultury.
Nowa szkolna sala kinowa zyskała zupełnie nowy wygląd. Została wyposażona w nowoczesny projektor i nagłośnienie. Nie pozostaje nic innego, jak tylko oglądać filmy. Kto wie, może nawet je tworzyć.
Ze zwykłej sali językowej powstała pracownia Filmoteki Szkolnej. O tym, jakie przeciwności i trudności spotykały nas podczas budowy, opowie nam pani Emilia Żuber, a przeprowadzą z nią wywiad Katarzyna i Agnieszka.
Jak zapowiadała Iga, rozmawiamy z panią Żuber. Jak długo powstawała klasa filmowa?
Pracownia Filmoteki Szkolnej powstawała 2 lata.
Czy wszystko poszło tak, jak było zaplanowane?
Na początku tak. Po drodze okazało się, że mamy nawet problemy techniczne. Nasza pracownia wymagała kompletnego remontu. Musieliśmy przenieść ściankę działową, zdjąć boazerię, pomalować salę, położyć nową wykładzinę, przygotować nowe zasłony, pomalować. Mieliśmy bardzo dużo pracy. Zapraszam do sali. Przepiękna.
Czy chciałaby pani przeżyć jeszcze raz to samo?
Nie, takiego remontu nie chciałabym przeżywać ponownie i wykonywać tych samych prac. To była naprawdę bardzo ciężka praca fizyczna wielu osób, żeby doprowadzić do takiego efektu, jaki mamy dzisiaj.
Dobrze, dziękujemy za wywiad.
Od wielu lat tworzy filmy dokumentalne. Niedawno wrócił do Polski. Jerzy Śladkowski opowie nam między innymi o tym, jak tworzy filmy.
Chcielibyśmy się zapytać, dlaczego tematem filmu Tango został akurat ten taniec?
To co, coś złego w tangu? To jest piękny taniec.
Nie, po prostu zaciekawiło nas to.
Nie, to znaczy, to nie chodzi o taniec. Jeśli myślicie, że to jest o tańcu, to się nie porozumieliśmy, bo filmy się robi po to, żeby coś powiedzieć, tak? I ja tutaj akurat, bo ja mieszkam w kraju, gdzie jest bardzo dużo starych ludzi i starych, aktywnych ludzi, tak? No i oczywiście i problemy te ich, każde, także i osobiste, są, jakby to są problemy społeczeństwa powszechne.
I między innymi interesowało zawsze to, co ludzie robią w takiej końcowej fazie życia, prawda? Czy są aktywni, czy mają jakieś marzenia, czy za nimi dążą. I chciałem o tym zrobić film, że jak masz jeszcze 5 minut nawet przed sobą, to miej marzenie i idź za nim, dlatego że to nada sensu twojemu istnieniu.
Czy w Szwecji ludzie nie wstydzą się i nie krępują się pokazać swojego nagiego ciała?
Latem ciągle ganiają Szwedzi, zwłaszcza w tych swoich domkach oni ganiają na nagusa potem, dlatego że to jest naturalne, no po co się, jak się skacze do wody, to <laughs> nie w garniturze tylko. I jest taka jakaś swoboda, może nagość nie jest tak silnie przeżywana. Tak, tak jest. A czy to jest coś złego?
W mojej ocenie nie. Jeżeli pan nagrywa taki film, czy pan buduje więź z tymi bohaterami, czy raczej nie?
Na tym wszystko polega, to znaczy oni muszą mieć do mnie zaufanie, przecież oni się otwierają, oni sprzedają kawał swojego życia. I cała ta gra, to co jest najbardziej pasjonujące, jest to, że my się jakby trochę uwodzimy nawzajem, tak? Ja na przykład mówię, że ja z miłości, ja kocham tych ludzi. Akurat tą parę to ja po prostu kocham do dziś, już ona nie żyje, ale to muszą być szalenie silne emocje. Na przykład ja nie potrafię robić filmów o ludziach, których nie lubię. Ja mam z tym problem, jak cholera. Oczywiście profesjonalnie tak, ale emocjonalnie nie. Uciekam, przekładam.
Męczące.
To jest nieprzyjemne po prostu, tak? I myślę, że im też nie jest przyjemnie, bo oni czują, że jest specjalne. Natomiast jak ja się zakochuję, tak, w cudzysłowie, to wtedy wszystko jest przyjemne. I wtedy też bohaterowie nabierają takiego poczucia bezpieczeństwa, że oni się czują bezpiecznie, my się lubimy i coś robimy razem. No i w ten sposób powstają filmy.
Jak długo powstawał ten film? Jaki był okres i przeżycia z tym?
Właściwie w tej chwili, powiedzmy, od momentu, jak przychodzi idea do głowy, poprzez cały proces finansowania do gotowego filmu, to jest od 2 do 3 lat. Tego typu filmów.
Jakie są pana ulubione filmy dokumentalne, na których pan się wzoruje, jakieś inspiracje?
Czy ja się wzoruję? Nie, nie, dlatego że to ja nie po to robię filmy. Ja raczej idę na przygodę pełną.
Żywioł.
Na żywioł, tak, ale na żywioł kontrolowany, znaczy żywioł podporządkowany idei, która mi przyświeca. Tak, coś chcę powiedzieć.
Nad czym pan teraz pracuje?
Ja się zetknąłem z surferami, bo dzieci moich zamożnych przyjaciół w Sztokholmie to są nicponie, które w tej chwili już nic nie robią, tylko surfują. Wyglądają jak bogowie, wspaniale są, w ogóle to aż przy nich się normalny człowiek nie powinien rozbierać. I oni cały czas pokonują jakieś lęki, jakieś bariery, jakieś tego i tak dalej. Jest mała dziewczynka, która jest z domu dziecka, to jest w Meksyku wszystko. I ona Chce znaleźć sposób na swoje życie. Ona teraz ma 16 lat i ona walczy o siebie i tak dalej, i tak dalej. I z tej konfrontacji tego dziecka, które nie wie nic o swojej przeszłości, która chce ją zbadać i która walczy każdego dnia o jakieś załatwienie sobie podstawowych spraw do życia, i tych ludzi, którzy mają absolutnie w nosie to, jak naprawdę życie wygląda, tam jest jakiś film. A jaki, to ja nie wiem. Nie wiem, ale to się zobaczy.
Chciałabym chyba panu tak od siebie też i myślę, że od wszystkich podziękować i życzyć wszystkiego najlepszego i spełnienia swoich planów i dużo sukcesów.
Marzeń, marzeń.
Marzeń, marzeń też.
W burzy jest, Majtek pyta kapitana, jak żyć? A on mówi, idź za marzeniem. No dobrze, a jak zrealizuję marzenie? To mi i następny, idź za nim i tak do końca.
Dziś nie będzie burzy lodowej, ale zapowiada się niezła deszczowa piosenka. Nie polecamy spacerów tam, gdzie rosną poziomki, bo będziecie uciekać szybcy i wściekli. Już lepsze czułe słówka i herbatka z Mussolinim, a jutro spaleni słońcem będziecie wysyłać pocztówki z nad krawędzi.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek News Technika.
Zestaw pytań przygotowany.
Nie. Le, le.
Jak się podoba pracownia Filmoteki Szkolnej?
Pracownia nowoczesna,
Z zespołu szkół zawodowych mówiła dla Was Karolina Moskal.